A w ogóle to dzień dobry, sobota rano. Jesteśmy w dziale z płytkami. Ewa wskaże mi, a ja tylko załaduję do Cadillaca. Dobra, to to takie o, załóżmy pi razy oko. Takie, bo cena dobra, nie mamy co się tam tutaj, wiecie, zastanawiać nad tymi cenami i to pójdzie na podłogę w łazience i w kuchni.
I
Dobra, ewe- ewentualnie coś takiego w kuchni, bo tam dużo powierzchni nie będzie, znaczy pod szafkami tak trzeba płytki położyć, wszystko trzeba położyć płytki, nie?
Drewna to pasuje.
Dobra, coś takiego jak nie wszystko, to ze dwie, trzy na, tak żeby przełamać. O, jeszcze coś takiego ewentualnie. Blaciki. Idziemy na blaciki. Droga polna, uczymy chłopaka jeździć. Leśna polna, niepubliczna. Sprawdzamy, czy jest napięcie w gniazdku. Łączymy. Tak jakby to był mój agregat, załóżmy, że sprawny. Eee...
Wyłączy prąd, nie? Bo normalnie tu jest sieć, jakby sieć jest do góry, nie?
Dobra, tak.
Tak jest sieć w tej chwili.
Dobrze.
Widzi pan, że prądu nie ma?
Tak.
Się przyłącza, tu jest zero. Tego też musi wyłączyć.
Dobrze.
To jest sieć, nie? To jest sieć, główny wyłącznik sieci.
Do... No to wiadomo, dobra. No tak.
Ale jak na przykład teraz nie ma prądu, jeszcze w tej chwili sieć jest załączona.
Tak.
Nie ma prądu, zalecane jest wyłączyć to.
Jasne.
Zero i agregat.
Cyk, cyk. A to, słuchaj, zostaje w pozycji jakiej? Jak mamy prąd, no ten normalny?
Yy, sieci? Tak jest sieć.
Tak, dobra.
W tej chwili jest sieć. Teraz jest zero, ale w środku jest zero, ale teraz agregat.
Teraz się, teraz zero, no. Rozumiem.
Zero zawsze tu jest, nie?
Okej, tak, super.
Tak jest sieć, nie? Teraz jest agregat.
Dobra, to teraz, to teraz mamy w gniazdkach prąd teoretycznie.
Yy, tak, w salonie.
Aha, bo załączasz gniazda, załóżmy.
Tak.
Dobra.
Teraz palę.
Działają się ściany. No, tu już jest raz pomalowane, widzę. No. Marcin pojechał, elektryk? Nie, pakuje się. Okej. Już jest chyba po piętnastej. Dobrze. A ja to składam zlew. Baterię. Taką. Zamontowałem. Syfonik. Montujemy. Dobra, sobota. Po południu. Pan Marcin długo pracował. Dziękuję. Zamontował mi tą wtyczkę, taką przelotkę, raczej przelotkę. Yy, wiecie, no, takie przejście szczelne, bo tu będzie router wisiał. Tak, router zewnętrzny, antenorouter. Idziemy. A, i pomalowana elewacja jest raz. Wydaje się mi, że raz. Okej.
No, prawie do samej góry. Okej. Zobaczymy, jak to wygląda. Puszeczki, widzicie? Nie wiem, czy widzieliście wcześniej, bo nie nagrywałem aż tak, ale sprawdziliśmy prąd z gniazdka popłynął pierwszy z agregatu, który tam stał na zewnątrz. Więc zobaczcie, wszędzie są już puszki osadzone, wszędzie, wszędzie. Tutaj widać, że to kuchnia, tam wentylacja, tu też kolejne gniazdo. Więc jest troszeczkę tego, całkiem dużo, jeszcze brakuje. Zobaczymy u góry, ile tutaj, czy coś w ogóle, bo wiadomo, że trzeba dokupować materiałów. No nie, jeszcze tutaj nie widzę. Wełna gryząca <laughs> jeszcze jest. Syczy z węża normalnie jeszcze. Ciśnienie ucieka. Ech, więc kanalizą. Kanalizą śmierdzi, bo no bo bobo, trzeba wyjść na zewnątrz, no. I tyle. Rozdzielnica już jest zmontowana do kupy, że tak powiem. Tak to wygląda. Fajnie, zgrabnie. No, różnicówka. Tutaj ten agregat właśnie, sieć. O, już opisał pan Marcin, widzę troszeczkę. Wyłącznik główny, ok, agregacik, sieć, czyli tak jak jest. Eee, sieć, a tu agregat, dobra, jeszcze raz później szkolenie przejdę. Oświetlenie dół, góra, super. Pewnie tu gniazda będą, nie? Dół, dół, góra. No i tyle, więcej tu nie potrzeba nam cudów, panie. I tak. Oś, ryski jakieś niedobrze. No dobra, to tak właśnie wygląda. O. No i chyba na tyle.
Tolisz, mintolisz, mintolisz i on robi tak, tylnymi łapami i przednimi gryzie i tak.
Są tutaj nasze warzywka. Tutaj jest garaż. Tutaj nasze gazety i jest tutaj kotek. I tutaj domek. I tutaj jest, tutaj jest ten golfik. I tutaj jest mój ten namiot. I tutaj są truskawki. Tutaj sałata. Tutaj groszek.
Tutaj ten, nie pamiętam, szkoda. Tutaj są kwiatki. Tutaj, tutaj są jabłuszka nasze, posadziliśmy. Tutaj jest mój namiocik. I tutaj jest tak. No tak. I tutaj jest tak idealnie. Tutaj jest takie kwiatki. Tutaj są gaz. Tutaj Woody, a tu, tutaj domek. Tutaj Ewa i tata. I kotek.
Trening musi być, panie. Ruszaj, ruszaj.
Nagrywasz?
Tak? Ruszaj.
No zaraz chwila, chwila prawdy, czy się opublikuje. To jest ten poprzedni, się mi narzucił. sześćdziesiąt trzy. Ciekawe, czy się wgra.
Utknąłeś, Kiciusiu?
Sama wlazła tam?
Tak.
Ej, Kiciuś.
Jaka buda. Pod, pod poprzeczkę.
Dwa, dwa punkty.
No.
Dwa punkty.
Dwa.
Tata, wszystko.
Co? A wró-
Jest!